Billy psotny był, dokuczał i bił, a gdy płakał ktoś, jeszcze drwił. Ciągle by robił to, ale czar w kota zmienił go. Billy to kot, cztery łapy ma. Billy to kot, koci los dobrze zna. Billy to kot, już nie dręczy innych, bo Billy to kot, dziś inni gonią go. Billy to kot, lecz nie umie rzec miał. Nie umie choć, choćby bardzo chciał. Sam już wie, jak bezdomnym kotom źle.
Billy Kot. Billy staje się kotem.
Jumbo do wieży! Widoczność zero! Powtarzam, zero! Wycofuję ostatni komunikat. Proszę o pozwolenie na lądowanie. Podwozie! Hamulce! Wieża! Ja wylądowałem!
Spadaj!
Wyrzuć ten kamień.
Fajne jest życie kota, ale czasami chciałbym być znowu chłopcem. To było tak dawno temu, że ledwo pamiętam. Za nim!
Gońcie go! Dalej!
Szybciej!
Za nim! No, dalej! Szybciej! Za nim!
Patrzcie, on ucieka!
Jedną chwileczkę.
Proszę mnie puścić, jestem niewinny!
Płacicie kartą czy gotówką?
A masz, kocie! Hej, czekaj! To jeszcze nie koniec!
Czy słyszałeś ten hałas, kotku? O, biedne, przerażone stworzenie. Masz rację, mój drogi mniszku, musimy dać temu chłopcu nauczkę.
Mam cię! Chcesz skoczyć przez ten mur? To drobiazg dla człowieka, ale milowy krok dla kota.
Stój!
Co?
Zapłacisz za swoje zachowanie.
Tak? A ty zapłacisz za nowe ubranie.
Nie byłbyś taki okrutny, gdybyś znalazł się w skórze takiego zwierzątka jak to.
To byłoby super! Dawaj, mądralo! Zamień mnie w tygrysa! Zero szkoły, późne chodzenie spać, cudowne życie!
Hmm, niech tak będzie.
O, rety! Miau! O! Hej, co jest grane? Hej, wracaj! Ja tylko żartowałem! O, nie znasz się na żartach? Dobra! Koniec tej zabawy! A, cześć! Nick, Joe! Nie uwierzycie, co się stało!
Zobacz, jaki sierściuch!
Złapmy go!
<laughs>
Miau! Miau! Miau!
Hm, miauczenie cię nie uratuje, mały. Temu kotu już nic nie pomoże. E? Za nim!
Nie mogłem tego pojąć. Dlaczego mnie nie rozumieli?
Wracaj tu szybko! Biegnijmy za nim!
Jak mogli mi to zrobić?
<laughs> Kici, kici, chodź do mnie, koteczku.
Nie mogłem uwierzyć. To byłem ja, chłopiec w skórze kota. Myślałem, że śnie. Zbudź się! Zbudź się! Ach, ach! Ale to nie był sen.
Billy! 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 Nick! Joe, gdzie jest Billy?
Dopiero co tu był.
Ale się zgubił. O, y, to znaczy nie poszliśmy z nim.
Tak, bo pomogliśmy staruszce na przejściu.
Tak.
<laughs>
Jak go spotkacie, powiedzcie, żeby poszedł do domu. Nigdy nie spóźnia się na obiad.
Patrz, mniszku, chyba zburzyliśmy naturalny porządek oraz spokój matki tego łobuza. Ona zasługuje na milszego, grzeczniejszego syna. Takiego jak ty. Jest na to tylko jeden sposób, mniszku. Nie chciałbyś zostać chłopcem?
Byłem zmarznięty, mokry i zmartwiony. Nie chciałem być kotem.
Przerwałeś mi popołudniową drzemkę, mały. Czy masz pojęcie, jak ja cenię sobie sen dla urody?
Z taką mordą powinieneś ciągle spać.
Jak wpadniesz w moje łapy, zjem cię!
O, ciekawe. Gdy rozpędzona siła trafia na coś nieruchomego, to któreś musi ustąpić, ustąpić, ustąpić. Mm.
O, o mały włos!
A to co takiego?
O nie!
<laughs> Niespodzianka, niespodzianka.
Wygląda na to, że ten mały ma wielki talent do pakowania się w kłopoty.
<laughs>
Mm?
<laughs> Wyłaź no stąd, ty futrzaku. Zapamiętaj sobie, tak to już jest, że to psy jedzą koty. <laughs> Tak.
O nie! O. Jeśli wyjdę z tego cało, będę myć uszy i jeść szpinak.
Niewiele brakowało, kotku.
Dzięki. Kim jesteś?
Nazywam się pan Hubert, ale możesz mówić do mnie jak moi przyjaciele.
To znaczy?
Pan Hubert. A ty jesteś?
Billy.
Chodź ze mną, Billy. Myślę, że jesteś głodny. Cudownie, wspaniale. Y, chodź tutaj, na ucztę. Popatrz na to.
Ach, chyba nie będzie pan tego jadł.
Jak to nie? To pyszne.
Za nic bym tego nie zjadł.
Mhm. Ale doskonałe danie. Chcesz?
Nie zjem tego!
A to dlaczego?
Bo jest taka sprawa. Ja wcale nie jestem kotem, tylko chłopcem.
Wiedziałem. Jak tylko cię zobaczyłem, to było dla mnie jasne. Ja jako kociak wyobrażałem sobie, że jestem gołębiem. <laughs> Rozumiesz? Latający przysmak. Tutaj, Billy, znajdziesz najlepsze jedzenie w mieście.
Teraz, Billy.
Aha. Chodźcie, koteczki.
Co chciałbyś zjeść? Bewsztyki? Kurczaka po indyjsku?
O!
A, a?
Budyń! Mój ulubiony!
Kot, który lubi budyń. Niesamowite. Au. A, to mój dom. Cadillac Eldorado, rocznik pięćdziesiąt cztery. Czy czujesz cudowną woń motoryzacji?
Mieszkasz w aucie?
W aucie? To świątynia, to pałac z najcudowniejszą tapicerką na świecie i pięknym widokiem na miasto. Przygotuj się na widok wnętrza, które zapiera dech w piersiach. Co? Ty, pierzasty łotrze, to teren prywatny!
Niech pan go nie zjada! Proszę! Cała tapicerka będzie w pierzu.
Dzięki, mały przyjacielu! Twój czyn przejdzie do historii lotnictwa!
Masz rację, nie można zaśmiecać jedzeniem klasycznej limuzyny.
Późno już. Chcę do domu.
Ale jeszcze nie pokazałem ci skrzyni biegów, a, ani wałka rozrządu, ani zaworów, ani... Y...
Proszę.
Może innym razem. Cóż, cześć.
Ale ja nie wiem, gdzie jestem.
Przecież jesteś kotem. Nos cię poprowadzi.
Niech mi pan pomoże. Proszę.
No cóż, nie zmrużę oka, dopóki nie trafisz do domu.
Dziękuję panu.
No dobrze. Opisz swoją okolicę.
Och, gdzieś ty był? Czy ty wiesz, jak się o ciebie martwiłam?
Daleko jeszcze?
Przestań marudzić, Billy, spokojnie. Podziwiaj rozgwieżdżone niebo. Ach, czyż to nie piękny widok? Świat z kociej perspektywy. Ludzie nie odrywają wzroku od ulicy. Patrz, ile tracą.
To... to jest wspaniałe. Ale ja chcę do domu.
Pokaż mi go, Billy, a zaraz tam będziemy.
Tam jest! To on!
Nieźle, mały. Mogło być gorzej, dużo gorzej. Jest ciepły i dobrze zaopatrzony.
No to chodź, zjemy coś.
Zgadujesz moje myśli. Prowadź. Czy to na pewno twój dom?
Tak, oczywiście, chodźmy.
Jakoś nie chce mi się wierzyć. Może lepiej będzie, jak cię tu zostawię.
Dziękuję panu za wszystko.
Do widzenia, przyjacielu. Powodzenia.
Niezwykły z pana koci dżentelmen. Wreszcie dotarłem do domu, ale nie wiedziałem, jak wejść. Nie mogłem dosięgnąć dzwonka. Ach!
A to co? Jaki słodziutki kiciuś!
Panie Hubercie, twój nos poznaje tę woń. Ona kojarzy się tylko i wyłącznie z psem. A żaden porządny kot nie zamieszka z psem.
Jaki słodki kotek!
Ej, puszczaj mnie!
Musisz być bardzo, bardzo cicho. Mama nie może cię zauważyć.
Nie wiem, o co chodzi, Brian. Billy nigdy dotąd nie był taki kochający.
I posłuszny. Wypił całe mleko, to straszne. Marie! Marie, dokąd idziesz?
I wtedy zrozumiałem całą prawdę. Nie tylko stałem się kotem, zamieniłem się z kotem rolami. Miau.
O, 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 psik!
Marie, co tam chowasz?
Um, znalazłam coś.
Pokaż mi to natychmiast.
No nie, Marie, znowu?
A, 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 psik! O, o, mogłam się domyślić.
O, mogę go zatrzymać?
Nie, Marie. Mamusia ma uczulenie na koty. Wyrzuć go szybko!
Biedny kiciuś. Chodź, dam ci trochę mleczka. Proszę. Miseczka pełna mleczka. Śmiało, bądź dobrym kotkiem i wypij to.
Nie lubię mleka. Nigdy nie lubiłem i nie polubię. A?
Wypij mleczko, mały. Należy ci się ostatni posiłek. <laughs>
Serdelku, to ja, Billy.
Znam ten numer. Kot z omamami. Nie martw się, kłaczku. Zaraz skończą się twoje kłopoty.
Czekaj, już ja ci pokażę, zaraz cię dopadnę.
Odczep się, Serdel! No, leż! Dość tego, Serdel!
O, brawo, Billy!
A gdzie mały kotek? O, tutaj jest! Chodź do mnie!
Ratunku!
Czekaj, ty głupi kocie! Mam cię, ama!
Nie!
Nie ma to jak miłe powitanie.
Spokój!
Za nim! Łap go! Szybko! Wyrzućcie go stąd!
Koteczku, poczekaj!
Za nim!
Wrócę tu.
Wezwę właściwe służby.
Ale tato, on...
Proszę, nie dyskutuj!
Tak jest.
Zostaw go! Słuchaj, nie jesteś inteligentniejszy od hydrantu. Ha, ale sprężysty. W nogi! A teraz prawdziwy test sprężystości.
Łap go!
Tam ucieka!
Panie Hubercie! Panie Hubercie!
Gdybyś zechciał wypuścić mnie z tej klatki, z wielką przyjemnością pokazałbym ci, gdzie można dobrze zjeść w tym mieście.
Może polubisz swój nowy dom?
Szczerze? Łajdak z pana.
Hej, Serdel!
Mm.
Głupi kundlu, bawisz się ze mną? Zawsze myślałem, że Serdel jest mądrzejszy.
To na nic, Billy.
Spokojnie. To jest moja stara kłódka. Szesnaście, dziesięć, to nie to. Trzy, dwadzieścia sześć? Nie, to też nie.
Przyszedł pan po kota.
Jaki był ten szyfr? Coś związanego z moimi urodzinami. Tak, moje urodziny.
Niesamowite! A?
Chodu! Udało nam się! Panie Hubercie, chyba polubię kocie życie.
Dobry z ciebie kot, Billy. Uratowałeś mnie i moje cudowne życie. Powietrze, wygody i otwarte przestrzenie. Nie ma to jak być futrzastym czworonogiem, gdy wiosna na świecie. Nie czujesz się dumny, że należysz do kociej rodziny? Pomyśleć, że jesteśmy braćmi dostojnego lwa, króla dżungli, pręgowanego tygrysa, szybkonogiego geparda. Billy? Billy? Słuchasz mnie? Billy! Billy!